To już końcówka największej w wolnej Polsce pięciolatki. Wszyscy spieszą na 8 czerwca, początek Euro 2012. A na pytanie, czy zdążą, budowlańcy odpowiadają.
Chyba raczej tak.
Czyli kibice będą mieli się gdzie tutaj zatrzymać, załatwić, zjeść coś?
No raczej tak.
Taka wykończeniówka, jaką robi pan Krzysztof, potrwa jeszcze tydzień, dwa na właśnie otworzonym odcinku D autostrady A2. Kierowcy równymi dwoma pasami 17-kilometrowej trasy z Pruszkowa do Grodziska Mazowieckiego mogą się jednak już cieszyć teraz.
Nie ścigaliśmy się z Chińczykami, w każdym bądź razie terminy, które mieliśmy umówione czy podpisane w kontrakcie z zamawiającym, zostały wykonane, czy zostały spełnione. To znaczy 31 maja mieliśmy uzyskać pozwolenie na użytkowanie i takie zostało uzyskane w ostatni piątek.
Ledwo otworzona autostrada już sprowadza inwestorów. Wśród pól ma powstać polski Disneyland. Pojawili się tu też dawno niewidziani w tej okolicy Chińczycy. Tym razem chcą budować wieżowce.
Wczoraj namawiałem Chińczyków, żeby wystawili na terenie gminy Grodzisk Mazowiecki po drugiej stronie parku swoje takie centrum biznesowo-bankowe. Bardzo by mi się podobało, gdyby powstały na przykład wieżowce wyższe od Pałacu Kultury w Żukowie.
Zanim w Żukowie Chińczycy przebiją Związek Radziecki, trzeba po nich na szybko kończyć odległy o kilkaset metrów od planowanej inwestycji odcinek C. Czesi z firmy Bogland Krysl robią co mogą, by na Euro 2012 kibice dojechali do Warszawy autostradą. I choć minister transportu Sławomir Nowak już ogłosił objazdy, to teren wie swoje i szykuje się do otwarcia trasy.
Tak jak zaskoczeniem jest to, że wczoraj ta autostrada ruszyła, bo miała ruszyć 31, tak będziemy mile zaskoczeni, bo za chwilę dyrekcja ogłosi, że jest przejazd.
Przejazd, czyli nie do końca autostrada. Najprawdopodobniej zaraz po Euro 2012 trasa na tak zwanych odcinkach pochińskich, czyli A i C, może być zamknięta albo zwężona, tak by prace mogły być dokończone.
Może tak być, że rzeczywiście będą tak zwane przeplotki czy przewiązki i będziemy jeździć przez krótki jakiś bardzo czas jedną jezdnią, podczas gdy na drugiej będzie układana ta ostatnia warstwa ścieralna i odwrotnie.
Na razie prace trwają na całego. Według raportów Gdyki na odcinku C w jeden tylko majowy tydzień udało się ułożyć tyle podbudowy pod autostradę, ile przez wcześniejsze 2 lata.
Rzeczywiście tak jest, jakby życiowo, że pośpiech często, znaczy rzadko towarzyszy dobrej jakości, stąd też wyjątkowo właśnie na tych dwóch odcinkach o tę jakość dbamy, ją sprawdzamy i kontrolujemy.
Miejmy nadzieję, że to nie wyjątek, tym bardziej, że eksperci budowlani twierdzą, że tak szybkie tempo pracy musi odbić się na jakości.
No to są bzdury, to są działania czysto PR-owskie mówiące o jakości. Jak można zapewnić jakość, jeżeli nasyp plus nawierzchnię wybuduje się w 1/3 czasu, który przewiduje się w normalnej technologii wykonania.
No, musi być to w odpowiednim czasie, znaczy to na wszystko, na każdą Robotę na każdy asortyment musi być odpowiednia ilość czasu, a szybko to znaczy, no może być to też bardzo sprawnie i to też będzie szybko.
Na remonty przyjdzie czas, a póki co cieszmy się autostradą i to bezpłatną, bo choć Gdyka wbrew temu, co robi świat, zamiast na zjazdach i wjazdach z autostrad woli budować bramki do poboru opłat w ciągu autostrady, to na razie nie trzeba się na nich zatrzymywać. Co najmniej przez rok.
Będzie to najprawdopodobniej trzeci kwartał przyszłego roku, a jest to związane rzeczywiście z tym, że trwają w tej chwili przetargi na zagospodarowanie tak zwanych miejsc obsługi podróżnych, których integralnym elementem są stacje paliw, ale także hotele, restauracje, miejsca dla osób niepełnosprawnych przeznaczone itd., itd.
Miejsca obsługi podróżnych oraz łazienki są już gotowe na Euro 2012, a mogą być przydatne szczególnie tym kibicom, którzy zapomną zatankować przed Łodzią. Na całym odcinku ponad 100 km nie ma żadnej stacji paliw.